Dokładnie tak, wielki powrót Asha, Ketchupa i Slither kropka i o. Moi drodzy, czy ktoś z was spodziewał się, że ljay nagra w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Slither kropka i o? Ja też nie, ale zostaw koniecznie łapeczkę w górę dla zasięgu, jeżeli chcesz więcej tej gry na kanale, ponieważ chciałbym troszeczkę zreaktywować niektóre stare serie, niektóre stare gry, które bardzo wam się podobały i mam nadzieję, że przyjmiecie je cieplutko ponownie na kanale, bo czemu by nie? Zróbmy sobie powrót w przeszłość, kuchwa, i nagrajmy Slither kropka i o. Mam nadzieję, że jakoś mi to pójdzie, ale żeby mi to poszło, to musisz oczywiście zostawić łapeczkę w górę. No mordo, dlaczego żeś tego jeszcze nie zrobił? pięć tysięcy łapeczek tutaj pod tym odcinkiem na wielki powrót Slither kropka i o. Ja chcę zobaczyć, ja myślę, że na spokojnie dacie radę. Palcem po prostu w nosie i oczywiście zapraszam cię do subskrypcji tego kanału, jeżeli chcesz pomóc mi w jego rozwoju, reaktywacji życia i tak dalej, i tak dalej. Pamiętaj, nie zapomnij, dzwoneczek, te sprawy, wiadomo. I teraz już nie przedłużając, wlatuje intro i lecimy z kolejnym odcinkiem na moim kanale. Intro! Weźmy sobie jakiego skina tutaj, może jakiego takiego żółtego, nie? To takie Pikachu by było, czekaj. O, taki, taki, taki właśnie coś ala żółty taki. Pikachu, I choose you i lecimy normalnie aż ketchup. Boże, jak się grało w tą grę w ogóle? Ej, serio, nie pamiętam. Ej, nie dałem sobie na full ekran, ale myślę, że nie będzie źle. Boże, pierwszy ziomek ma aż dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset punkciorów. No w sumie już teraz troszeczkę, więc... O, tu taki wielki bydlok. Ciekawe, czy to będzie mi cięło tak jak to kiedyś było, bo były takie momenty w Slitherze, że działało zarobiście, były takie momenty, że bardzo, bardzo mocno był z tym problem, a ja tego wielkoluda to bym sobie tak opierdzielił, normalnie tak z rana. Nie, bo mnie zaraz zamknie, ja będę zamknięty, nie chcę być zamknięty. Dobra, muszę uciekać, uciekać muszę, dobrze, dobrze, dobrze. Tak na samym koniuszku, na samym koniuszku, żeby tu nie było, wiesz, sytuacji jakiejś takiej podbramkowej, jakiejś złej. Przy okazji zbieramy sobie trochę punkciorów, tak, proszę bardzo, tutaj. Czy ja jeszcze potrafię polować? Nie mam bladego pojęcia, ale Pikachu, wierzę w ciebie, mam nadzieję, że dasz radę i będziesz tutaj normalnie, rozumiesz, numero uno. O, tu jakiś maluszek i pa, jak go zaraz zrobię? Nie, nie zrobię go, żartowałem. Udawałem, że go zrobię, ale jednak go nie zrobię, także wiesz, taka sytuacja, rozumiesz, ale teraz, o, ale żem ominął! Ładź się, panie kochany, normalnie taka sytuacja tutaj się zrobiła. Może ja nie wierzę, że ja gram w ogóle w Slither kropka i o, co nie? Jakby nie sądziłem, że jeszcze będę grał w tą grę kiedykolwiek, szczególnie, że pamiętamy, jak się skończyły ostatnie odcinki, co nie? Mam nadzieję, że pamiętamy, a jak nie pamiętamy, no to sobie zobaczcie. Nie! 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 Ty gnoju! Nie! Było fajnie, bardzo było fajnie, miło wspominam te czasy e, i mam nadzieję, że wy również oczywiście, jak najbardziej. Dobra, tu mam jakiegoś pomarańczowego węża. Trzeba wreszcie coś, kurczę, przykoksić, coś tej masy zrobić, no. Panie, nie będziesz mnie tu, kuchwa, o, tak jest, tak to się robi teraz.
O, i drugiego! I tak to jest, Pikachu! Jesteś najlepszy na świecie, po prostu yy, wierzę w ciebie, że dasz radę i wszystkich tutaj, rozumiesz, normalnie poskładasz, tak jest, pięknie, ładnie o to chodzi. Mamy sto dwudzieste pierwsze miejsce, lecimy po top jeden oczywiście, jak najbardziej, bo przecież uda mi się wbić top jeden, prawda? No oczywiście, że uda mi się wbić top jeden, no przecież nigdy nie byłem top jeden w tej grze, ale teraz mi się kuźwa uda, rozumiesz, normalnie. Na chillku, na chillku normalnie, tylko muszę sobie jakiegoś dużego y, bydloka takiego opierdzielić i wtedy będzie wszystko okej, wszystko będzie naprawdę w porządku, tak jak ma być, kurde, tylko wiesz, ja się tu trochę boję, bo tu są takie duże te wunże, takie zakręcone i takie kolorowe i oni to są profesjonaliści w ogóle, rozumiesz, i tu i pa, go robię! Kurwa! Ło! Nie! Wywaliłem się! Pikachu, wracaj! Normalnie psz, do Pokebola nic nie było, to była runda rozgrzewkowa, lecimy jeszcze raz, proszę bardzo, normalnie to była tylko i wyłącznie rozgrzewka, żeby rozgrzać się, ale ta gra i tak za każdym razem działa inaczej, bo czasami szło takie coś zrobić, wbić się tam ziomkowi i gdzieś tam ten pikselek, kurczę, gra załapała, że jednak ha, rozwalony zostałeś. Ja pamiętam, jak ja byłem takim dużym wunżem i mnie takie małe skurkowańce normalnie dojeżdżały, więc ja wiem, co ja mówię. Dobra, mamy takiego pomarańczowo-szaro-białego węża, co swoją drogą bardzo ładny ten wąż normalnie. Jakbyś tak rozpadł, to by było super, bo ja bym miał wtedy dużo punktów. Dawaj, dawaj, Mołdo, y, musisz zginąć. Y, ja, po jego robię, kuchwa, no nie, no nie udało się normalnie, rozumiesz, a on tutaj też poluje. To jest mój wąż, to jest mój, to nie, e, halo, halo, nie, nie zgadzam się, to jest, to jest, this is mine wąż. No i teraz kuźwa powinna wlecieć te, jak I wanna be the very best, like no one ever was. Tu, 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 ru. I tak dalej, wiesz o co chodzi tutaj, na spokojnie, trochę uspokoić sytuację, rozumiesz? I polecieć bardziej sobie na środeczek, bo na środeczku dzieją się szalone, szalone akcje. Tylko czy mój komputer, czy moja przeglądarka wytrzyma natężenie po prostu ilości węży na metr kwadratowy w tamtych y, y, płaszczyznach, nie mam bladego pojęcia, ale spróbujemy. Musimy uważać na małych, szybkich skurczybyków, które tylko polują, żeby nas tutaj, prawda, rozumiesz, yy, yy, wiesz, rozwalić i zjeść naszą zdobytą legalnie, legitnie masę. O, jaki fajny duży wąż. Jakbyś się tak rozwalił teraz, to bym się tak zżeżor. O, tu będzie ciasno. Dobra, przeszedłem, nic się nie dzieje, wszystko jest tak jak ma być. Ja pierdzielę, co tu się dzieje w ogóle, ty, ej, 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 nie, no ja chciałem tam zakręcić, kuchwa, nie mogłem zakręcić, bo mnie ta menda jedna zablokowała w ogóle, co to ma być, ej! Dobra, nieważne, trzeba zmienić skina, najwidoczniej Pikachu się nie sprawdza. Czekaj, co, jaki zielony? Bulbazaur, kuźwa, wybieram cię, normalnie lecisz, lecisz, znaczy to jest dalej Ash Ketchum, ale to jest Bulbazaur, rozumiesz, normalnie, także tutaj jakby wszystko, wszystko wiadomo o co chodzi. I lecimy od razu na środek, się nie pierdzielimy, zjemy sobie jakiegoś dużego wunża i normalnie zdobędziemy ogromne ilości pokłady masy i będzie wtedy super, tak? Dokładnie, także lecimy na środeczek. O, tutaj mamy takiego dużego, my go zaraz tam, wiesz, zaraz go tam poskładam, tylko ja sobie muszę trochę punkciorów zebrać, żeby mieć na, na boosta, nie? Jak będę miał na boosta, To normalnie, hopie, jesteś skończy. Ile ty masz długości? Ja pierdyle, ten to... O, żeśmy się wyminęli, ledwo co, normalnie już się przestraszyłem. Dobra, spokojnie, lecimy, lecimy. Bulbazaur, rozumiesz, normalnie dzikie pnącza, te sprawy. Yy, bądź dziki, bądź nieustępliwy, jak, yy, jak to było? Błyskawica ostry jak przecinak, kuźwa. O, mam masy trochę... Ole go żem załatwił normalnie, patrz, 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 co ja tu robię, pa, ua, i tutaj też go mam, kuchwa, tak to się robi na dzielni, rozumiesz, tak jest. Tak jest, tak się zdo... Kuchwa! Ty dziadu, to była moja masa zdobyta, ty... No nie, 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 ja tu normalnie wszystkim robię pod, yy, z górki, no co to ma być? Ja tu się męczę, rozwalam węże, a oni, chamy bydlaki, mi się wpierdzielają, rozumiesz, przed twarz i mi żrą moją masę. To się nie kalkuluje w ogóle. Dobra, zmieniamy reguły gry normalnie. Teraz będzie... Będzie dobrze, tak dokładnie, o, o, trzeba zmienić troszeczkę perspektywę, trzeba zmienić troszeczkę, znaczy to jest dalej ASZ KECZUP, oczywiście, jak najbardziej, tylko trzeba nick zmienić, żeby te mędy dziady jedne wiedziały, że to jest coś innego, rozumiesz, że to nie jest ten sam nick, tylko to jest jakiś tam inny nick, rozumiesz, normalnie. Oni wtedy nie będą wiedzieć, o co chodzi, oni wtedy zgłupieją, to tak. Co się z moją przeglądarką? Jezu, odkliknąłem w ogóle przeglądarkę i to była najgorsza rzecz, jaką mogłem zrobić. Dobrze, że jestem na początku rozgrywki, nic by się jeszcze takiego strasznego nie stało, ale jakbym był dużym wężem i bym coś takiego stracił, tylko i wyłącznie dlatego, że kliknąłem sobie na przeglądarkę, to bym normalnie nerwicy dostał. Autentycznie, znerwicowany bym był. So much, proszę bardzo, jemy, szamiemy, czek, bo się nie mogę tak zakręcić. Ech, dobra, zjedzony, dwieście dziesiąta pozycja. To jeszcze nie jest ta pozycja, którą ja bym chciał, rozumiesz, obrać. Tam na środku jest niebezpiecznie przede wszystkim, bo tam wszyscy rzucają się na wszystkie te duże bydlaki i to nie jest takie hop siup i wiesz, jeden se zginie, drugi se nie zginie i teraz, o, teraz nie, teraz nie wyszło, dobrze, ten zielony tu będzie teraz i teraz tego robię i normalnie moja masa i spierdzielamy i moja masa i spierdzielamy, dobrze, mamy masę i teraz proszę bardzo, tutaj rozumiesz, tak o, dobrze, dobrze, teraz tutaj zakręcimy, tak jest, zbieramy, zbieramy po trochu, po trochu, tak jest, o to chodzi, dokładnie tak, osiemdziesiąta pozycja, powolutku ym, do celu, jak to mówią, bez, bez w ogóle żadnego pośpiechu, bez stresu w ogóle, robimy to. To jest to podejście, to jest dokładnie to podejście, chyba że zaraz mi jakiś mały gówniak wyskoczy, rozumiesz, i mi się to wszystko skończy. Ale na razie powiedzmy, że jest okej, ładuje się w bardzo niebezpieczne miejsca, może ja se tak tu zawrecę trochę, co ja se tak zawrecę, tak, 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 trochę se zawrecę, zawrócę znaczy w sensie i będzie dobrze, bo ja jestem takim średnim wężem, więc jeszcze się za bardzo mną nie będą raczej interesować, ale wiecie jak to, trzeba uważać, bo tutaj tak naprawdę chwila, wiesz, niedopatrzenia, chwilę braku skupienia i oni już cię kuźwa tutaj, wiesz, będą, będą, będą składać, rozumiesz, tam żry normalnie, dobra, ja się tu zawinę I teraz jakbyśmy tego tu wy... Kurwa, jakbym wykręcił, to by było... O, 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 no, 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 no i skręcamy dobrze, żeby tutaj się w nas powbijali, tak jest, o to chodziło, dobrze. I teraz tutaj nie, trzeba uważać, trzeba uważać, bo im jesteśmy większym wężem, tym jest niebezpieczniej, rozumiesz? Tu mamy bardzo podobnego węża do siebie, tak, tu trzeba uważać, trzeba uważać. O, ten mały skurkowaniec tutaj na mnie poluje. Nie ze mną te numery, ziomek. Rozumiesz dobrze, tutaj on się zawija. Oj, ten nas będzie chciał zamykać. O mój Boże, nie! O Jezus Maria! A, tu jest niebezpiecznie, ja stąd spierdzielam! Mi się tu nie podoba, ja tu nie mogę być. A! Dobra, opanowana sytuacja, opanowana sytuacja. Nie ma problemu, rozumiesz, normalnie. Nie! Ja chciałbym zginąć od takiego małego węża. Już wolę, żeby mnie duży dojechał niż taki mały dziad. Dobra, dobra, jesteśmy bardzo blisko środka, trzeba uważać. Na razie powolutku zbieramy masę. Wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze, trochę bardziej na spokojnie się gry. Eee, kuchwa, ja ci dam tutaj, ty dziadu jeden, nie wolno mi takich rzeczy robić. Tu se jedziemy, tu se jedziemy, wszystko po kolei zbieramy sobie masę. Na spokojnie w ogóle, bez żadnego stresu, bez żadnego w ogóle problemu, bez żadnego w ogóle y, y, tutaj denerwowania się i tym podobnych. Tam masy mam trochę, ale kuźwa za bardzo jej nie zbiorę, bo tu małe gówniaki, rozumiesz, normalnie są. I teraz lecę po tego i ten, ten i ten jest mój, bardzo o to chodzi. I tamten, ten też jest mój, tak! On jest mój, dobrze, dobrze, bardzo o to chodziło, tak jest, dobrze, nie, tu trzeba uważać, dobra, tu se zakręcę, rozumiesz, dobrze. O, ty gnoju jeden, nie ze mną te numery, spierdzielam stąd, dobrze, dobrze o to chodziło, tak jest, powolutku, powolutku, po kolei, tak jest, dobrze, czterdzieste szóste miejsce, to jest jeszcze, to jest jeszcze rozgrzewka oczywiście, więc tutaj na razie bez stresu, bez w ogóle nerwów żadnych, tak, jest oczywiście coraz trudniej, bo jesteśmy cały czas na środku, więc tutaj no, no, łatwo na pewno nie jest, tak, i trzeba uważać, bo tutaj ja nie mam żadnego scrolla, żeby se odwrócić, żeby se kuźwa powiększyć. Ja nie widzę tutaj więcej niż to, co mi gra pokazuje. Tam się jakiś mały rozwali, ale to nie będę ryzykował, bo zawrócę, a jakiś inny mały mi wleci, no i będzie dupa, nie? Rozumiesz? Także trzeba uważać. Tutaj ja se tu zawrócę. Tu se zawrócę, bo te małe gówniaki to to polują tylko, tak, polują, żeby tylko tutaj, rozumiesz, wiesz, wjechać na pełnej, rozumiesz, i, i wiesz, i wykorzystać sytuację, nie ze mną te numery, to jest moja masa, ja ją zdobywam tutaj y, upartością i w ogóle i sprytem i inteligencją, także ja się nie dam tak łatwo wy, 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 wycackać, nie, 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 nie ma opcji w ogóle, dobra, teraz tędy, dobra, tu mamy trochę masy, ale tu trzeba uważać, bo tu jest bardzo niebezpiecznie, widzicie, i właśnie takie sytuacje są najbardziej niebezpieczne, bo każdy tam, wiecie, chce trochę tej masy uszknąć dla siebie i to jest wtedy, kurczę, najgorsza rzecz, jaką możesz zrobić, bo się inne gnoje tutaj, rozumiesz, na ciebie rzucają i to nie jest zbyt, zbyt dobre, panie, i trzeba uważać. Gdzie tu jakiś liaju, jaj mnie tutaj goni, halo, co to ma, co to za podszywanie się pode mnie, jak to nie jestem ja w ogóle, nie wierzcie, ja bym se w życiu nie dał niku ljaj. Porąbało cię, ziomek, że ty mi będziesz tutaj jadł, nie ma opcji takiej w ogóle. Dobra, czekaj, tutaj na spokojnie, dobrze, dobrze. Już mamy coraz wyższe miejsce, trzeba uważać. I teraz tu, no co, jak byłem przed nim?
To jest powód, dla którego ja nie gram w Slither kropka io, bo ta gra jest zlagowana i upośledzona i tak być nie może. Ja byłem przed nim, ale oczywiście ja zginąłem, bo ja się wbiłem w niego. Gdzie tu jest kurwa sprawiedliwość? Halo ping! Halo ping! Nie! Nie! Ostatnie podejście, kuźwa, tym razem to zrobię. Czter... Ile tam miałem? czterdzieste drugie. To już było naprawdę bardzo blisko topki, żeby chociaż top dziesięć wbić. Nawet na chwilę, to już i tak będzie super. Lecę na środek normalnie, będę polował, będę polował, będę grał agresywnie. Normalnie agresja so much, rozumiesz? Tak was tym moim bulbazaurem dojadę, że będziecie, kuźwa, po prostu w szoku, rozumiesz, normalnie. Nie będziecie wiedzieli, co się z wami stało i kiedy, bo ja wjadę tam na pełnej i zeżrę całą masę, wezmę dla siebie, dokładnie. Ale tak jak mówię, pamiętajcie, ja gram tutaj sobie, wiecie, klasycznie, a bardzo wielu tutaj e, graczy gra y, po prostu z cheatami, nie? Oni po prostu cheatują. Wszyscy, co do, dobrze tutaj grają, to najprościej w świecie po prostu cheatują, bo są, rozumiesz, normalnie tacy ten, y, są tacy, no jak to się mówi, no, y, no cwaniaki, rozumiesz, se poinstalowali jakieś wtyczki, jakieś oddalanie, przybliżanie, jakieś kuźwa kombinacje, nie wiadomo co. Ja tak nie korzystam, ja normalnie gram klasycznie, tak jak ma być, bez żadnego w ogóle, wiesz, tutaj stresowania się. Jesteśmy bardzo blisko środka, więc trzeba tutaj uważać. Normalnie I Q dwieście trzeba tutaj na spokojnie, na spokojnie, tutaj się kurde nas napędzają, rozpędzają, ten tu będzie chciał jakieś kombinacje robić alpejskie normalnie, ten popierdziela cały czas na speedzie. Tu się kurde dwa giganty zebrały, o mój Boże, i co teraz? I teraz go robię, tu nie, nie zrobię go, na spokojnie, nie ma co masy. Eee, kuchwa, no i czemu ja się, no, ja muszę se czułość zmienić w, mikro, w, w mikrofonie, tak, muszę se czułość w mikrofonie, żebyście mnie lepiej słyszeli, dokładnie. Yy, dobra, aż, ke, aż, aż, aż z aszem keczupem ja to zrobię. Ja jestem przekonany, że zrobię to, bo tak, dokładnie. Ja nie wiem, czy to się tak, kurde, jakoś tutaj, nie wiem, rozwinęli po prostu y, mózgowo ci gracze tutaj w, w te Slither kropka io, czy ja jestem po prostu już stary pryk i nie potrafię w Slither kropka io grać, czy po prostu trafiłem na jakiś dupny serwer, gdzie są sami jacyś wyjadacze, nie wiadomo co. Kuźwa, dawaj mi tą masę, ta masa będzie moja, rozumiesz, normalnie. Nie oddam, kuźwa, normalnie teraz tu cię wezmę tako. Zamknę cię w szranki takim małym zielonym wężem i, i, się, i się spocisz, zobaczysz. Jeszcze będziesz żałował, że mnie, że mnie ten, że mnie z, znieważyłeś i, i tutaj, wiesz, nie doceniłeś i w ogóle. O, ja se tu, kurde, widzisz, masy pozbieram, rozumiesz, tak o. Na spokojnie, na spokojnie, ja se masy zbiorę, ja mam czas, ja się nie spieszę. Po co ja mam się w ogóle spieszyć, nie? Ja se lecę na środek i ja, kuźwa, rozumiesz, normalnie robię rekord. Tak to się dokładnie robi. Czy on mnie chce, kuźwa, zamknąć? Ja nie wiem, co on chce zrobić, ale ja ci się nie dam zamknąć, mendo jedna, dziadu jeden, cholerny. Ty, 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 żeby ci się tam czasem, wiesz, nie poprzestawiało za ba- Kurde, jakbym z go tak pierdyknął, to by było takie piękne. Ja, no i czemu? Ja nie mogę tak zakręcić. On jest wielkim, grubym Nie mogę użyć tego słowa, ale no jakoś, jakoś szybszy jest. A jak ja jestem taki duży, to ja jakbym w smole się poruszał normalnie. Dobra, nie wiem, koniec. Zobaczymy, jak się odcinek przyjmie. Jak będziecie chcieli jeszcze raz Asha Ketchupa albo po prostu Slithery na kanale, to dajcie znać, pięć tysięcy łapeczek normalnie jak wbijecie, to przemyślę normalnie sytuację. Subskrypcja jak najbardziej, zapraszam serdecznie. To tyle ode mnie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Miłego dzionka wszystkim, do następnego, trzymajcie się i pa pa!